Rozmawiałem przed kościołem katolickim, bardzo dużo ludzi, co nas zaskoczyło. Czy zawsze tutaj jest taki pełen kościół?
Tak, zawsze jest pełen kościół, szczególnie piątki, soboty, niedzielę. Piątek tutaj jest taką naszą europejską, chrześcijańską niedzielą. Piątek jest wolny od pracy dla wielu zawodów, więc nie da się szpilki włożyć. Kościół istnieje od trzynastu lat, tak jak ja tu mieszkam trzynaście lat, to już był, tak może, może dłużej nawet, ale już był wtedy kościół chrześcijański. Poza tym jesteśmy na terenie centrum religijnego, gdzie jest kościół koptystów, kościół anglikański, buduje się kościół grecki, przybył tam do kościoła też w swojej wierze Etiopczycy. Także tak, można i tam tu lecą też msze w różnych językach.
Czyli można żyć w zgodzie obok siebie.
Leci, leci msza po arabsku chrześcijańska, jest msza po włosku, po hiszpańsku, po portugalsku, e, oczywiście po hindusku, bo jest bardzo dużo chrześcijan z tego kraju. Po filipińsku też jest msza. No i na, my nadajemy się na tą mszę, że tak powiem, po angielsku, bo to tak najłatwiej, najszybciej.
Czy kiedykolwiek spotkało Panią cokolwiek nieprzyjemnego z racji, z racji religii, którą Pani wyzna?
Nie, w tym kraju nic mnie takiego nie spotkało do tej pory. I um, chciałam zaznaczyć, że bardzo szanują ludzi wierzących, bo jesteśmy w kraju wierzącym, um, praktykującym na co dzień, gdzie ta religia wchodzi w życie publiczne, społeczne, ekonomiczne, pracownicze i szanują ludzi wierzących. Czy to będzie religia chrześcijańska, czy to będzie religia hinduistyczna, szanują. W szkołach, w zasadzie wszystkich placówkach publicznych są miejsca do modlitwy muzułmańskiej, prawda? I nie ma nikt prawa zabronić osobie, która chce się w danym momencie, to jest ósma, dwunasta, chyba trzecia, na taką modlitwę codzienną, na krótką, nie ma nikt prawa zabronić, żeby wyszła z biura, z klasy. Te szkoły mają w ogóle ustawione, te, gdzie jest więcej dzieci muzułmańskich, które się modlą, ustawione tak program, żeby te dzieci muzułmańskie mogły się swobodnie pójść pomodlić w danym momencie.